Kwestią danych szkół. Jeżeli w tej szkole w jakimś tam momencie przebywał pan marszałek Niesiołowski, to miało to miejsce na skutek zaproszenia i odbywało się to za zgodą dyrekcji w godzinach prawdopodobnie lekcyjnych. Wszystko było to uzgodnione. Sytuacja, w której na terenie szkoły trwa niezgodne z prawem przebywanie grupy młodzieży i rodziców, niezrozumienie delikatności tej sytuacji i próba wejścia na ten obiekt bez powiadomienia organu władzy, myślę, jest też błędna. Nic nie stało na przeszkodzie, aby poinformować o zamiarze wizyty w tej szkole, ponieważ przypomnę, że to tylko i wyłącznie dyrektor ponosi odpowiedzialność za to, co się dzieje w budynku szkoły, w którym doszło do nielegalnego zajścia tego i zajęcia tego budynku. W związku z czym prosiłbym, żeby to uwzględnić jednak, zwłaszcza że z tego, co zostałem poinformowany, także organ nadzoru pedagogicznego wyraził taką opinię względem dyrektora szkoły, iż dla zapewnienia bezpieczeństwa szkoły nie winny być wpuszczane żadne osoby po to, żeby to bezpieczeństwo uczniów i przebywających tam rodziców mogło być zapewnione. Także dyrektor decydował o tym, czy wpuszcza, czy nie wpuszcza, bo on ponosi odpowiedzialność za to. Z drugiej strony Rada Rodziców również ma określone prawa, ale i obowiązki, także dotyczące informowania organów dotyczących organizacji jakichkolwiek spotkań. Dziękuję.
To znaczy, panie radny, ja rozumiem, że pan się zgłosił w trybie apostolskim. Zapraszam do dyżuru.